Chłodnicy. Tutaj mamy do kompletu uchwycik. Bardzo wygodny, z fajną ergonomiczną rączką, linię X R, X R O. Ten włącznik jest bardzo fajny, bo jest duży nawet przy wielkiej rękawicy, to można go bardzo wygodnie załączyć. Także nie ma tu najmniejszego problemu z tym. No i oczywiście gotowe to mamy pod przyłącz pod E S A B-a. On jest do kompletu do tego urządzonka, który mamy tutaj pod spodem. A mamy tutaj Rogue'a dwieście trzydzieści i P A C D C. Tak sobie kukniemy szybko do środka. No nie jest to już taka całkiem najmniejsza maszynka, ale fajny sprzęcik. E S A B tutaj przykłada dużą wagę do fajnego designu. Jest to wszystko bardzo fajnie wykończone. Ma tutaj rączki na dwie ręce, na chwyt pojedynczy. Także całkiem śmiało można tutaj sobie fajnie transportować tę maszynkę. No i co? Duży wyświetlacz. W sumie mamy tylko do wyboru tu dwa przyciski główne i jeden encoder z włącznikiem i obsługujemy całą maszynę. Także całkiem spoko. Z tyłu mamy już główny włącznik, włącznik główny. No i przewód zasilający wtyczką zakończony dwieście trzydzieści i wejście na szybko złączkę już typ dwadzieścia jeden do gazu. Czyli nie trzeba już kombinować, żadnych krótców podpinać z wężykiem czy coś. Mamy wszystko zrobione. E S A B daje jeszcze tutaj taki wężyk zakończony gniazdem do tego. Także to już jest w ogóle petarda. Nie musimy nic zakuwać. Wężyka jest dość sporo, jak widać. Podpinamy do butli i wszystko jest cacy. Masa w komplecie. I ten nasz wspomniany uchwycik. I mamy wtedy cały komplecik. Podpinać butlę z reduktorem i lecimy na robotę.